W sali ekspozycyjnej Muzeum Obozów Jenieckich w Żaganiu znajdują się przedmioty, artefakty, pamiątki po przebywających tutaj jeńcach, ale także eksponaty, które są związane konkretnie już z skopanymi przez jeńców tunelami. I w gablocie za mną widzimy elementy tunelu, jednego z tuneli ucieczkowych, które podjęliśmy podczas prac archeologicznych prowadzonych tutaj na terenie obozu. Są to przede wszystkim przewody wentylacyjne, które były skonstruowane z puszek po mleku w proszku na tej górnej półce, ale takim rzeczywiście hitem, jeśli powiem świętym gralem tej całej tutaj tego znaleziska było radio, odbiornik radiowy, a raczej jego resztki, pozostałości. Ten radioodbiornik został skonstruowany w obozie przez jeńców i służył do podsłuchiwania stacji brytyjskich. I resztki tego odbiornika skonstruowanego, przypominam, i zaprojektowanego przez samych jeńców w obozie możemy dzisiaj oglądać. Wydobyliśmy je z tunelu i ostatecznie tutaj na samej tej, na, na dolnej półce znajduje, znajduje się fragment wagonika, takiego wagonika, który w tunelu był wykorzystywany najpierw do transportu urobku, tak jak w kopalni, a później te wagoniki służyły do przemieszczania się jeńców podczas ucieczki.